Załóżmy, że w ten sposób będziemy oznaczali objętość walca, w którym zmieniamy wysokość. Objętość walca liczymy ze wzoru pi r kwadrat razy h i to h zwiększymy o 4 cm. Jeśli to zrobimy, to objętość tego pierwotnego walca o objętości takiej wzrośnie o 196 pi centymetrów sześciennych, co możemy zapisać w ten sposób, że V1 to się równa V2 dodać 196 pi. Podstawmy teraz do tego wzoru dane. To, co zapisaliśmy tutaj obok. Pi r kwadrat, h dodać 4, to się równa pi r kwadrat, h dodać 196 pi. Dzielimy obustronnie to równanie przez pi. Pi skracamy w ten sposób. Następnie pomnóżmy nawias przez r kwadrat. Ok. I jak odejmiemy obustronnie r kwadrat h, to te dwa wyrazy redukują się do zera. Zostanie 4r kwadrat równa się 196. Następnie to równanie dzielimy obustronnie przez 4, otrzymując r kwadrat równe 49. No i teraz pierwiastkujemy obustronnie. Wtedy z lewej strony otrzymamy wartość bezwzględną z r, natomiast z prawej strony 7. Pamiętaj o tym, że jakiekolwiek wyrażenie podniesione do kwadratu i schowane pod pierwiastkiem kwadratowym to jest wartość bezwzględna. Wiemy, że r to jest długość odcinka, długość promienia, czyli to musi być liczba dodatnia, a zatem możemy opuścić wartość bezwzględną bez zmiany znaku. Stąd r jest równe 7 cm. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!